Cześć, ja jestem Dawid i witam Was w drugim devlogu. Już na pierwszy rzut oka można zauważyć istotne zmiany wizualne. Nasz zespół zasilił nowy grafik, co pozwoliło nam przyspieszyć pracę i podnieść jakość projektowanych elementów. Wiele obiektów zostało zaktualizowanych i zastąpionych lepszymi wersjami, choć nadal planujemy kolejne poprawki i modyfikacje. W ostatnich aktualizacjach dodaliśmy nowe pomieszczenia, takie jak biuro HR, schowek na sprzęt do sprzątania oraz kuchnię, która jest obecnie w fazie tworzenia i z pewnością doczeka się jeszcze dalszych zmian. Wprowadziliśmy również w pełni funkcjonalną windę. Na ten moment obsługuje ona dwa piętra, ale w planach jest dodanie trzeciego poziomu. Będzie on nieco mniejszy, ale znajdzie się tam nie tylko dodatkowe biuro, lecz także ogród. To oznacza, że oprócz nowego wnętrza biura i przestrzeni magazynowej czeka nas również modelowanie otoczenia na zewnątrz budynku, co doda kolejnej warstwy imersji do rozgrywki. Jeśli chodzi o grafikę, szczególnie wyróżnia się poprawione oświetlenie także. Scena gry jest teraz bardziej oświetlona, a problem przenikania światła przez ścianę został skutecznie rozwiązany. Rozbudowaliśmy także funkcjonalność naszego głównego komputera. Zyskał on nowy wygląd pulpitu, ekranu logowania oraz nowe świetne ikony. Wprowadziliśmy również terminal z podstawowymi komendami takimi jak help, cls, ipconfig, run, ping oraz set. Planujemy rozwijać ten system o kolejne komendy, które pojawią się w przyszłych aktualizacjach. Obecnie skupiamy się na dopracowaniu ustawień, które możecie zobaczyć w grze. Naszym celem jest stworzenie w pełni funkcjonalnego systemu, co wymaga precyzji i czasu. W ustawieniach będzie można dostosować różne parametry, które będą unikalne dla każdego stanowiska. Jeśli jednak gracz wprowadzi nieodpowiednie ustawienia, otrzyma informację zwrotną na kolejny dzień w formie wiadomości e-mail z prośbą o korektę błędu na konkretnym stanowisku. Wprowadziliśmy również dynamiczny cykl dobowy. Jeden dzień pracy w grze trwa teraz 14,5 minuty, co pozwala lepiej odwzorować codzienny rytm obowiązków. Dzięki temu gracze mogą bardziej realistycznie zarządzać czasem i lepiej planować swoje działania w rozgrywce. Dodatkowo zmieniliśmy interfejs samej gry, ale zobaczycie to już po prostu w kolejnym devlogu. A dzisiaj byłoby to na tyle. Cześć!